Tak sobie pomyślałem, co by było, gdyby zrobić hiperofensywny team. A oto i on. Choice Scarf Kartana, Choice Band Rampardos, Leftovers Regigigas, Choice Scarf Slaking, Steelium Z Haxorus i wisienka na torcie Focus Sash Weavile, który będzie używał Beat Up. Mój przeciwnik korzysta z Pokemonów duchów. Spoko. Zacznijmy oczywiście Weavylem, wchodzi Froslass. Mówiąc szczerze, jestem szybszy i nie mam powodu, żeby nie kliknąć Beat Up. Raz, dwa, trzy, <laughs> cztery. <laughs> Ej, tak nie wolno! Wchodzi Sableye. Nie jestem pewien, czy on nie chce użyć Will-O-Wispa. Kliknę Swords Dance, bo jestem Dark Type'em, więc Prankster na mnie nie działa.
Surprise, motherfucker.
Ale wiecie co? Nie mam powodu, żeby tego nie kliknąć jeszcze raz. Protect, proszę bardzo. Spoko. Teraz przeciwnik zapewne mnie zaatakuje, więc kliknę Ice Shard. Wow. Całe zero. Dobra, Knock Off, kradnij sobie Focus Sash, spoko. Wreszcie mogę użyć Beat Upa, spodziewam się oczywiście Protecta, więc Swords Dance. Recover. Może to i lepiej. Beat Up. Oj, coś mi się wydaje, że to wystarczy, żeby kolegę zdjąć! <laughs> Wchodzi do walki Gengar, który jest ode mnie wolniejszy i ma typ walczący. Niestety Cursed Body wyłącza mi Beat Upa, ale mogę go używać, jeżeli już zacząłem. Do widzenia, panie Gengarze, a przeciwnik zmarnował swój Terastallize. Drifblim? Nie ma problemu. Mamy Ice Shard. Robimy gigantyczne obrażenia. Ten zaś używa Strength Sap. Niestety nie wygram tego pojedynku, chyba że skończy mi się znowu Cursed Body. Spróbujemy Psycho Cut, bo to ma szansę na kryta i uważam, że może to zadziałać lepiej niż Ice Shard. Możemy kliknąć Swords Dance. Ten znowu używa Strength Sapa i teraz mamy wreszcie możliwość użycia Beat Up. Koleś miał już naprawdę tyle możliwości, żeby zdjąć mojego Weavile'a, ale wciąż tego nie zrobił. <laughs> Beat Up! I przeciwnik się poddaje. Jak widać, moja taktyka zadziałała znakomicie, więc poszukajmy kolejnej ofiary. Cholernie defensywny team to jest coś, czego się obawiam, ale w sumie czemu nie? Wchodzi Skarmory, ja zaś wysłałem tym razem na początek Kartanę. Czy to jest dobry pomysł, czy nie, tego nie wiem. Zakładam, że raczej nie. Więc najzwyczajniej w świecie Sacred Sword, Stealth Rocky. Jest mi to nie na rękę, przyznaję, ale niestety Skarmory jest Pokemonem, który tak fantastycznie kontruje mój skład, że... Oczywiście, że tak. Technicznie dopóki Kartana żyje, dopóty mogę używać Beat Upa, prawda? Spikesy, spoko. Rampardos, Thunder Punch. Coś wspaniałego i wleciał paraliż! Dokładnie o to chodziło. dziesięć procent szans, ja pierniczę. Wchodzi Clef, która przyjmuje gigantyczne obrażenia. Szczerze mówiąc, czemu miałbym tego nie zrobić jeszcze raz? Znowu paraliż! <laughs> Prote- protektuj się, stary, nie ma problemu. I kolejny i do widzenia. Wchodzi Dusclops. Gościu bardzo szybko zmienił na tego Pokemona, więc użyjmy tego jeszcze raz. Tym razem bez paraliżu. Will-O-Wisp. Myślę, że nie ma sensu zostawać. Zmieńmy na Weavile'a. Pain Split niewiele mi zaszkodził. Oczywistym jest, że może być Will-O-Wisp w moją stronę.
O, całkiem ładnie i jakimś cudem nie dostałem obrażeń, bo Beat Up nie jest ruchem kontaktowym. O! A no to jest mi to bardzo na rękę, w takim razie dziękuję. I wchodzi oczywiście to gówno Pyukumuku. Swords Dance. Block. Spoko, stary, ja się i tak nigdzie nie wybieram. Niestety ten Beat Up robi naprawdę mało. O wiele mniej niż się spodziewałem. Recover. No niestety Unaware widać, że działa tutaj. Zatem przeciwnik może mnie praktycznie stalować. Trafiłem kryta fantastycznie. Co z tego? Beat up! Tak jest! Woohoo! Pyukumuku, pocałuj mnie w dupę. <laughs> Dobra, wiemy już, że nie ma co zaczynać czymś innym niż Weavile, zatem nawet się nie zastanawiam. Wchodzi Araquanid, na pewno użyję tego Sticky Weba, ale spoko. Iron Defense. A to może nawet lepiej. Kliknę to jeszcze raz. Sticky Web, tak jest, o to chodziło. Od razu klikam Terastallize, nawet się nie będę zastanawiał. Beat up! Raz, dwa, trzy! Ho, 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 ho! Coś pięknego. Wchodzi Kartana, która może jest szybsza, może nie. No niestety jest szybsza, ale mam Focus Sash, więc mam cię w dupie. Mam sam twojego Choice Scarfa! Ha, ha! Skontruj to, śmieciu! Hm. No tak. Widzę tego gnoja z Unaware. Oj, oj, oj. No trudno, chcąc, nie chcąc, muszę to zrobić. Na sto procent ma Unaware, no w ogóle nie widzę innej opcji. Więc nie będę się nawet zastanawiał. Poison type, od razu marnujesz swoją terastalizację? No spoko, stary, nie ma problemu. Toxic Spa... <laughs> To może Swords Dance? Jedziemy! <laughs> Hitmonlee. Um, no niestety ten fake out faktycznie mnie zablokował, ale spróbujmy jeszcze raz. Endure. Oczywiście, że tak. Liechi Berry, Unburden, które łatwo można skontrować Ice Shardem. Azumarill, a szczerze mówiąc, czemu nie? Belly Drum, spoko. Niestety ma Sitrus Berry, więc w tym momencie jestem cholernie na niego podatny. Powiem tak, tym Ice Shardem i tak sobie niewiele pomogę, a w razie czego, gdyby użył czegoś innego, no nie użył, no trudno. Zatem wejdźmy po prostu Kartaną i kliknijmy Leaf Blade. Aqua Jet przeżyliśmy na spokojnie. Do widzenia, panie Azumarillu. Beast Boost. Wchodzi Gligar. No w sensie spoko. Zrobiliśmy naprawdę dużo. Fire Fang. Ajajaj. Nie mam powodu, żeby nie wejść Slakingiem i nie kliknąć Retaliate. Oczywiście Venusaur. Eee, <laughs> a właściwie mogę po prostu zostać? Giga Drain? No spoko. Wchodzi Cetoddle.
Zrobiłem sporo. To może tym razem Rampardos. Ice Spinner. Przeżyliśmy. Jest ode mnie szybszy, ale jeżeli nie ma lepszego ruchu, to jest mi to na rękę. Wchodzi Venusaur. Ciekawy, czy przeżyje. Head Smash! Ice Shard. Zajebiście, mordo. Retaliate! Cóż za znakomity skład pod deszcz. Oczywiście chętnie zacznę Weavile'em, no czemu nie? Gligar wchodzi jako pierwszy. Spodziewam się, że może będzie chciał jakiś... Nie wiem. O właśnie, na przykład to. <laughs> No to co? Beat up. Kurde, mogłem kliknąć od razu terastalizację, to bym miał gwarantował. O, wait. <laughs> I co ty niby chcesz, kolego, zrobić? Przepraszam bardzo. Chyba tylko się wywalić na głupi łeb przez to, że znowu kliknę Beat up. Niestety jednak przeżyłeś. Scald. Oczywiście, że tak. Pierwszy Scald, jakim dostaję w pysk. Od razu... A, szkoda gadać, szkoda strzępić ryja. Floatzel może być ode mnie odrobinę szybszy, więc wejdźmy Kartaną. Przeżyłem Wave Crash, za to on Leaf Blade'a oczywiście nie. Dragonite, no to wszyscy wiemy, jak to się skończy, bo każdy Dragonite ma E-Speed. A nawet gdyby nie miał, to może na spokojnie kliknąć Dragon Dance. Nie żebym podpowiadał. Kurde, to nie zrobiło nic. Dragonite z Hurricane'em. Czy to jest set pod deszcz? Przepraszam bardzo. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z Head Smashem. Wysyłasz Gligara. <laughs> Oj, oj, oj! <laughs> Niestety recoil jest oczywiście gigantyczny, ale co z tego? Milotic. No proszę, kliknij sobie tego Scalda, dawaj, masz. O, zajebiście. Mam olbrzymią ochotę wejść Slakingiem i kliknąć Retaliate. Uuu, bardzo ładne obra... Aguamala, powiedział rybak. Ty kurwo. Scald, spoko. Burn, bez problemu. Confuse Ray. Gdybym tylko teraz trafił Body Slam Paraliż. Prosto w tego Dragonite'a, to by było fantastyczne. <laughs> No to jeszcze jeden Confuse Ray. Paraliż. Coś pięknego. Czas na rest. Znowu paraliż. Sleep Talk Confuse Ray. Świetnie. Outrage. Ajajaj. Ej, wreszcie się odpaliłem. Błagam! Body Slam! Choćby nie wiem co, błagam Body Slam!
Bruh.
Bogowie R N G, macie jedno, jedyne zadanie. Błagam. Błagam. Bła... Ciu! <laughs> No i zostało tylko to gówno, które pewnie kliknie Recover. He. Przestań! Błagam bez burna, błagam bez burna.
Ciś w niego! Rasa dobrze, błagam, jakiś kryt, cokolwiek. Skończ hejzować! Bo jeżeli mnie matematyka nie myli... Nie! Nie wierzę w to, co się dzieje po prostu. Bez Berna, bez Berna, bez Berna. Dobrze! Ale w sumie co z tego, jak kolejny mnie zniszczy. Znowu Haze. Gościu! Zjebałeś! <laughs>